Cześć wszystkim, Angel six six six, Tester Gier. Słuchajcie, nie uwierzycie, w co się stało, ale ja wam to już pokazuję. Nagrywałem materiał, jak przechodzę sobie tego bossa i w dziwnych okolicznościach, delikatnie mówiąc, coś się s- <clears throat> popsuło z moim mikrofonem. Kompletnie nic mi się nie nagrało. Znaczy, obraz się nagrał i nagrało się to, że ble, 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 ruszam ustami. I na tym tyle. Ech, no i teraz przed wami będę odgrywał to, jak to zagrałem. W tym momencie zachwycałem się, jakie ma fajne pomocnice, ale bardzo mi się rzuciła jedna rzecz w tych pomocnicach, pomocnicach w oczy. Mianowicie one troszeczkę dla mnie miały dziwnie męskie rysy twarzy. Co do figurek, yy, nie mam żadnych zastrzeżeń. No to słuchajcie, lecimy. Zrobię dokładnie taki sam błąd jak za pierwszym razem. Czyli przejeżdżanie przez wodę nie jest dobrym pomysłem. Słuchajcie, ten samochód, e, jestem szczerze mówiąc nawet ciekaw właśnie, jak mi pójdzie. Otóż tym autem tak miota po całej mapie, że trafienie sobie po prostu w drogę to jest jakiś koszmarek, kompletny koszmarek. No, nie wyobrażam sobie jazdy dalszej tym samochodem i cieszę się, że zaraz zgodnie z moim planem Uuu, i zgodnie z moim planem, że po prostu to dziadostwo zmienię na inne auto, tak. Wyobraźcie sobie, że to auto zmienię na inne. Czemu to zrobię? Bo gdybym chciał wygrać tym samochodem, to nie wyobrażam sobie, jak bardzo bym się męczył. O kurde. Zagapiłem się na pomocnika, że wyleciał i zdarzyło mi się dokładnie to samo. No to jest komedia. Patrzcie, gościu już jest na mecie, czeka sobie po prostu na mnie bezczelnie. Przynajmniej się wbiłem za to w policję. Niech będzie, że tyle chociaż. No i potem zrobiłem tak, że stwierdziłem, biorę inną furę.
Biorę inną furę. Ona jest gotowa, bo jest na wyścig zrobiona. Więc próbujemy przejść w ten sposób. Czy mi się to udało za pierwszym razem? Jeszcze wam nie powiem. Czy mi się to uda teraz za drugim razem? No chętnie sam zobaczę. E, chętnie sam zobaczę. Tutaj słuchajcie, ja się nauczyłem już, żeby e, pewnych rzeczy nie robić. Komputer mi tutaj fantastycznie podpowiedział, e, żeby sobie ściąć, a potem wypaść z trasy, tak jak on. Więc lepiej się skupiajcie na trasie, na minimapie, a nie na tym, co robi komputer, bo e, no delikatnie mówiąc, ja cię kręcę, nic tu nie widać, po prostu nic, w ząb. Wow! No nie! Dlaczego mnie to spotkało? Za co? Przecież tu w ogóle nie mogę nawiązać walki z tym typem, no. Miotają we mnie po prostu wszystkim, co tylko mają. To jest strasznie nie fair. Mamy dwadzieścia pięć procent jeszcze wyścigu do końca, a ja popełniam kolejny błąd. No nie, no ludzie. Ale się w tym momencie wkurzyłem. Dobra, to teraz wam już powiem, że mm, nagrywając to za pierwszym razem, gdy zmieniłem e, na to auto, to wygrałem od razu. A teraz? Zero podejścia. No to zapominamy o tamtym i zróbmy doświadczenie do trzech razy sztuka. Jak się skończy do trzech razy sztuka? Zwróćcie uwagę na to, jak daleko już jest y, typo nasz. Ale tam pięknie poleciał w krzaki. No dobra, dajemy z siebie wszystko. Znamy już tą trasę teraz. Teraz powinno mi być zdecydowanie łatwiej. Spróbujmy nie wykręcić nigdzie bączka. O kurde. Jest! Mam mojego typa. Wreszcie jestem blisko jego. Czy tym razem się to uda?
Gdzie ja mam jechać? Nie! Nie! Aaaa! To jest niewyobrażalne po prostu, jakie emocje w tym momencie są. Tu jak wylecę na tym zakręcie, to będzie już po mnie. Typa mam za sobą. Boomer po prostu siedzi mi na ogonie, a ja w tym momencie nie mogę już popełnić ani jednego błędu i właśnie go popełniam! No nie! No to w tym momencie sam sobie utrudniłem, ale przecież ja to lubię robić. Ale to w tym momencie było zero reżyserki i wbijamy się w metę. Uff. Powiem wam, że wystarczy mi to w zupełności. Aż się muszę napić. A, chyba widać, że lubię Subaru. To prezent, który dawno temu dostałem, ale bardzo lubię pić z tego kubka. Słuchajcie, no to pierwszy boss wreszcie pokonany. To robimy podejście do drugich zawodów. Ale podejście do drugich zawodów zrobię dokładnie tak samo, jak to zrobiłem za pierwszym razem dla was nagrywając. Eee, popełnię dokładnie te same błędy. Mm. I zarazem zrobię sobie też doświadczenie, eee, jak to jest, gdy no zrobi się to jeszcze raz. Tym razem Boomer, fantastycznie to wygląda. O, moje ciało jest gotowe? Co ty do mnie gadasz, chłopie? No to bum. Będą jaja, słuchajcie, jak mi się to uda przejść, że tak powiem, e, wcześniej, e, to znaczy za pierwszym razem, bo wtedy bym się mocno zdziwił. Gdzie jest ten typo? Gdzie jest nasz główny szkodnik? Nie chcę tak się z tobą zderzyć. Ja to przejdę. Ja cię kręcę. On się zaraz samo mnie rozwali. No to jest jakaś sensacja po prostu, słuchajcie. Nie, no serio? Ej, słuchajcie, bo miałem kupę energii. Ta gra jest nieobliczalna. To samo mi się stało, uwierzcie mi albo nie. Walę z tego screenshota. No, jak to możliwe? No hello!
Słuchajcie, dla mnie to jest niewyobrażalne. Przy pierwszym podejściu stało się dokładnie to samo. Zginąłem razem z boomerem i teoretycznie wygląda na to, że nie da się pokonać bossa ginąc przy tym. Co wydaje mi się kompletną bzdurą. E, ale dobra, niech to będzie takie, że tak powiem, ciekawe doświadczenie. Eee, powiem wam, jak to za pierwszym razem rozegrałem. Eee, bo za pierwszym razem zrobiłem to inaczej. Eee, stwierdziłem, że tym pierwszym szajsowatym autem, którym jeździłem, że to jest po prostu awykonalne, żeby to przejść. I wpadłem na taki pomysł, że ponieważ się nim strasznie, ale to strasznie obracałem. W ogóle zwróćcie uwagę na to, że można tutaj się pojedynkować w tych zbożach. No to jest po prostu tak fantastycznie odlotowe, e, że z taką, e, z takim bananem na ustach przechodzę jeszcze raz sobie tego bossa, że ja bym to jeszcze mógł zrobić po prostu normalnie kilka razy. To znaczy, mam nadzieję, że teraz już go przejdę. O nie, nitro mi rozwalili. Jak ja tego nie lubię, jak to zrobią. I już! Uuu! Szybko poszło! Nie podpal y, tych kukurydzy, no. A, y, chyba coś poszło jednak nie tak. Bo ja byłem przekonany, że właśnie go pokonałem, a okazało się, że to mnie roz... E, roz... E, delikatnie, cenzuralnie mówiąc, rozłożył na łopatki. Ta. Generalnie e, ci koleżkowie są mega zabójczy. Dobra, gdzieś tu jest on. Jest! Aj, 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 aj! Dobra, zwróćcie uwagę na to, że o ile ja mu trochę odebrałem energii, to ci jego koleżkowie, pomocnicy zawsze wśród bossów są po prostu mega upierdliwi, no. Na szczęście Boomer mi trochę pomógł. Proszę, nie resetuj się jeszcze. Boomer, Boomer, nie! Nie rzucaj, nie, nie!
No i znowu dupa. Okej. Wydawałoby się na początku, że łatwizna, tak zwany piece of cake. Robicie to po prostu bez problemu, a tu się okazuje, że dupa, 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 jeszcze raz dupa. Przepraszam za niecenzuralne słowa, ale... A teraz dlaczego nie dostał nic, a ja już straciłem jedną ile? Jedną ósmą? No, ale patrzcie, ile teraz boomerek stracił. Jak mi teraz tu pójdzie? A może by tak zaorać całe zboże, żeby łatwiej się tu jeździło. Co wy na to? Zróbmy sobie takie... O kurde, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak! Uff. Jedziesz na mnie, jedziesz na mnie. Dobrze, mało ci wbiłem, ale trochę dostałeś. Gdzie ty jesteś? Nie, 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 tylko nie rzucaj we mnie niczym. No i patrzcie, przed chwilą miałem tak bądź ile energii. Ja już nie żyję. Ech. Wiecie co? Mam wrażenie, że to jest tak zwane szczęście podko- początkującego. E, za pierwszym razem udało mi się przejść e, to naprawdę e, szybko i łatwo. Teraz widzicie, co fajnego zrobiłem? E, zwolniłem, jak się zrównałem z jego pomocnikiem, po to, żeby mnie wyprzedził. No, ale niestety mnie i tak trafił. O, pięknie. Jak oberwał! No, ale ja już mam ledwo co energii po prostu. Dobra, teraz jest okazja. Nie! Żeby boomera rozwalić, zrespił się! Za co? E, które to jest podejście, wytłumaczcie mi, policzcie, bo ja już się pogubiłem. To nagranie najlepiej pokazuje, jak bardzo losowa jest ta gra. E, ja natomiast cały czas nie robię tego, co zrobiłem za pierwszym razem, bo... Czekajcie, czy jemu się to życie jakoś odnawia?
No, mnie wywalił, a sam pojechał. No i to jest farciarz z pick-upa, no. Wielkie zawieszenie, wielkie koła. No i dziękuję, już jest po mnie. To widzimy się zaraz w kolejnym podejściu, ale teraz zrobię to, co zrobiłem, gdy chciałem przejść i przeszedłem. Otóż, nie uwierzycie, ale zrobiłem rzecz zaskakującą, której jeszcze nigdy do tej pory w tej grze nie zrobiłem. Zawsze miałem furacza na maksa wymaksowanego, e, a ja tymczasem zamontowałem silnik najsłabszy. I to mi pomogło. Czy mi to teraz pomoże? Nie mam już bladego pojęcia. E, bo pięć sześć razy właśnie przed chwilą mi się to nie udało i się zastanawiam, czy to wszystko, że tak powiem, zostawić na materiale. Z jednej strony e, będzie to coś ciekawego. No i co się tu nam dzieje? No już mi tu jedną czwartą energii rozwalili. Już rozwalają następną. Gdzie on jest? No weźcie ludzie! Przecież tu się można zirytować przy tym bossie, no. Ja chyba zaraz włączę i zacznę nagrywać dźwięk do tego pierwszego nagrania, bo tam było wszystko git. Tak mało dostał. Serio. No dobra. E, muszę przyznać, że dosyć ciężko jest mi rozróżnić. E, słuchajcie, ja już tracę nadzieję. Tracę kompletnie nadzieję, bo nie ma takiej możliwości, żebym ja już to przeszedł. To ja już otwarcie to mówię. Tada! Leżę! To znaczy polatałem sobie. Ja tego nie rozumiem. W kilku zawodach, kilku podejściach, gdy jechałem tak centralnie na niego, zabierałem mu trochę energii. Teraz nie mogę mu w ogóle jej w ten sposób zabrać. No to o co chodzi? Ja się pytam. Oj, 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 ale mnie tu potraktował.
No, ja już nie mam połowy energii, już więcej niż połowy energii. A bumerek co? A bumerek sobie hasa po mapie. Gdzie on jest? Który to jest ten znaczek? Jest przy mnie. Ale tu są jego koleżkowie, których muszę... Gdzie on jest? Jaki on jest szybki. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No jeżeli by tamci się dalej coś tak skleili... O, już mnie namierzyli. Mmm. Fajne zdjęcie. Będzie miniatura? Sami siebie wyeliminowali, a ja już w tym momencie jestem trupem. Ale oni też są trupami. Tylko co mi z tego, jak ja już tylko jak go dotknę, to ja już ginę. A może on by się tak rozwalił tu o coś? Zróbmy tu zasadzkę na niego. No i giniemy. Po raz nie wiem który. Czy taki materiał robiłem, jak próbuję niezliczoną ilość razy przejść? Zastanówmy się. No chyba nie! Ale przecież ja chciałem robić materiały z mojej ulubionej, denerwującej mnie gry Trailout, które będą się różniły od siebie, pomimo że przechodzę przecież grę trzy razy na trzech profilach. E, słuchajcie, zaczynam rozważać powrót do mm, poprzedniego samochodu, bo... E, bo to jest niewyobrażalne, co się po prostu dzieje. No, z deka go nie przepchnę. Tak, tak, walcie we mnie tymi bombami sobie, walcie śmiało. Ja jestem waszą po prostu kaczką, którą yy, sobie rozwalacie. Taki banalny przeciwnik. O, a co? Pomyślcie w takim razie, ile razy czasami trzeba próbować. Ja wiem, takie zwycięstwa smakują bardzo dobrze. Ech, ale to jest naprawdę, naprawdę trudne. To jest trudne do zrobienia, ale ja to zrobię.
Ja wierzę, że to zrobię. Tylko jeszcze nie wiem za którym razem. E, nie włączyłem sobie teraz zegara, więc nie mam pojęcia, ile już nagrywam ten odcinek. Ech. Dobra, eksmitujemy się stąd. Boomer coś tam dostał, dobra. O, ja już też dostałem. Spróbujmy może rozwalić tych pomocników. Bo oni są ostro wkurzający. Trzeba przed nimi wiać. Nie no, tym autem to jest jakaś mordęga. To jest jakiś dramat przejście tego. Ale mi dołoży... Nie, tylko nie bomba. Patrzcie, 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 co próbuję robić. No ale to i tak się... Spadać! O kurde, tu już jest barierka. O nie, dostałem znowu z granata. No boomer jest, rozwalony jeden typo. Boomerek! Czołówka to jest tragiczny pomysł z boomerem. I pomyślcie, że jedno dobre trafienie potrafi zabrać mu połowę energii, tylko co z tego? Co z tego, że już zginął jeden jego pomocnik? To też mi nic nie dało. To robimy teraz inny wariant. Dobra, spadać, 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 bo oni tu zaraz będą we mnie rzucać. Czy do tyłu można jeździć na nitro? Wow! E, e, co się dzieje? Gdzie ja jestem? O co chodzi? Ładnie dostał. Ładnie boomer chwycił. Ale tu już na mnie polują i właśnie mnie upolowali. Gdzie jest boomer? Teraz, słuchajcie, to robię. Mówię to wam. No przecież trzeba skończyć nagrywanie tego odcinka. Tylko nie chcę iść na czołówkę. Dobra, nie ma jednego pomocnika. Mam już dużo, dużo łatwiej. Nie ma drugiego pomocnika. Został sam boomer! To jest ta szansa!
Jakim cudem mnie rozwalił? Jak? Ja jego! Woo! O, ja cię. Nie wiem, co będzie dalej na przechodzeniu kolejnych bossów, ale ja, Angel six six six, właśnie nakręciłem, jak trudna jest ta gra momentami. Także zostawcie lajka, suba i wpadnijcie za dwa trzy dni, bo będzie kolejny odcinek, a teraz widzimy się w jakimś przerywniku. Cześć, siema!